Dobra, co ja tu chciałem zobaczyć? O, najlepsze momenty, właśnie, face to face, Murcix i Kozłowski. To chciałem zobaczyć na pewno, tak, to jest intrygujący wątek.
Dziewczyny, no jak to przy face to face, zawsze na tej formule jest, są pytania tak, nie, na sam start, bądź prawda, fałsz, jak kto woli.
Okej.
Moje odejście, moje odejście z ekipy spowodowane było złą relacją z wujkiem Łukim.
Mm, nie tylko.
O, i już dymy.
Moja walka na fame ma uratować moje zasięgi w internecie.
Nie.
Patrząc na... Uważam, że gdyby nie Mini Mike, nic bym nie osiągnęła w sieci.
Tak.
Okej, czyli Michael dał ci to, nie?
Tak, ja jakby zawdzięczam, że w internecie jestem Michaelowi.
Okej. Prowadzenie mojego salonu
O proszę, jaka szczerość. Myślałem, że będzie, że będzie każdy szedł zaparty, ale dobra, dobra, okej, okej. Myślałem, że będzie ten, myślałem, że będzie jakaś linia obrony, ale nie.
kosmetycznego. Wzięłam walkę na fame tylko i wyłącznie dla zasięgów i przypomnienia o sobie.
Nie.
Nie. Okej, dobra. No
Bo jeszcze dla kasy, no, bo oczywiste.
to generalnie kilka miesięcy temu w internecie było głośno o twoim Insta Stories, w którym ty zapowiedziałaś nadchodzący <laughs> e-book.
Mhm.
E, jak sama napisałaś, będzie to pierwszy krok do mojego nowego projektu związanego z social mediami, marketingiem i budowaniem marki osobistej.
I nie miałam czasu i to też był taki moment, jak ja wpadłam po- na pomysł, żeby napisać tego e-booka, to był taki moment, że jeszcze nie miałam tak rozwiniętego salonu, no i w sumie e, stwierdziłam, że to by było dobre, żeby zająć nudę, no i zaczęłam sobie to pisać, ale później jak mam dużo pracy, to nie dokończyłam, ale spokojnie wydam to.
A nie
Ale poczekajcie, czyli ona na początku powiedziała, że swoje istnienie w internecie i w przestrzeni tej publicznej zawdzięcza Mini Mike'owi, a potem stwierdziła, że będzie pisała e-booka o rozwijaniu swojej marki osobistej i, i rozkręcaniu siebie w sieci jako postaci, tak? I, i, i zdobywania zasięgów. Mhm, mhm.
kupić taką książkę od kogoś, kto de facto dopiero zaczyna, nie?
No, tylko że bardziej ja chciałam się kierować tym, że ja jakby wcześniej, no dwa lata działałam w internecie, więc ja o internecie ma, mam jakieś tam pojęcie i bardziej chciałam to yy, przebra- jakby pokazać, że ta wiedza internetowa, którą miałam tutaj jakby w influencerstwie, jak, poka- jak ją yy, przerzucić na branżę beauty pod tym względem.
No powiem wam tak, różne, znaczy inaczej, można sobie tam różne rzeczy o niej wyobrażać, tam ten wiadomo, kto, kto co tam lubi, natomiast no akurat aspektu tego, że ona jest osobą, która powinna napisać e-booka o tym, jak rozkręcać jakąś swoją osobę w internecie, jak przekładać jakieś działania takie marketingowe na jakąkolwiek branżę, już nawet nieważne, czy na beauty, czy na coś, no średnio ją widzę w roli takiej ekspertki. O, może tak, no kompletnie mi się nie kojarzy z taką osobą. No nie chuj.
To reżyserka próbowała się dodzwonić do Mini Mike'a, nie? I
Oho.
No.
Michael powiedział coś takiego, że nie, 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 nie będę rozmawiał z tą i nie dokończył. Jak myślisz, dlaczego on ma taką opinię o tobie?
<laughs> Ciekawe.
Ja ogólnie nie chciałabym się wypowiadać, bo ja sobie założyłam coś takiego, że jeżeli dopóki on nie powie czegoś na mnie takiego, to ja też nie powiem. Ale ogólnie No, nie chciałabym za bardzo rozwijać tego tematu, bo to, to, to po prostu nie ma sensu w internecie takich rzeczy w ogóle mówić. Jakby nikt, nikt naprawdę nie wie, co się wydarzyło, ale nie ma sensu tego nawet w internecie poruszać.
No tak, no ale wiesz, wszyscy chcą wiedzieć, nie?
Ja wiem, ale ja
Ludzie oczekują. Wasz związek był publiczny, więc tak naprawdę...
wiem, ale rzeczy, które się działy, nie powinny być publiczne i nie powinny być po prostu... Bo ja no, to oglądają też młodsze dzieci czy coś takiego i nie chciałabym mówić po prostu, jakie zachowania były.
Okej.
Ale już trochę zasugerowała, czyli pewne zachowania nieodpowiednie dla młodszych dzieci. Mhm. Okej, okej. Czy Michael odbierze to już jako pewien wyciek informacji i odpali swoje rakiety? Zobaczymy.
Czyli tam mogło być coś grubo. Ty, Marta, coś wiesz? Coś sprzedaż, sprzedaż.
Ostro. Nie, ja akurat y, jeżeli chodzi o związek Pauliny.
Nie, wydaje mi się, że bardzo mało osób wie i nie, na razie niech tak zostanie.
Okej. Czyli...
Ale z drugiej strony też jakby tak popatrzeć na to, to zobaczcie. Dla wielu osób ona jawi się jako typiarka, która wykorzystała Mini Majka na zasadzie, wiecie, wejdę z nim w relację, podpromuję się, jak już będzie odpowiednio znana, to się z nim rozstanę i nara, nie? E, były te wszystkie takie filmiki, jak on tam jej prezenty kupuje, ona wybrzydza i ten, no generalnie P R-owo jest ciężko, jeżeli chodzi o jej wizerunek i szczególnie w kontekście tej relacji. I w teorii, no mogłaby odpalić takie rakiety i powiedzieć, nie wiem, że tam ją wyzywał, że coś tam, no nie wiem, no, że, że jakieś takie wyciągnąć rzeczy z ich relacji tylko po to, żeby siebie postawić w lepszym świetle i odbić te argumenty, czy ten taki wizerunek typiarki wykorzystującej kogoś na zasięgi. A jednak tego nie robi w sumie. To jest takie dosyć intrygujące, bo mogłaby to zrobić. Mogłaby to zrobić i sobie pomóc w ten sposób. Być może, bo nie wiem, jakie to są historie. A jednak tego nie robi. W końcu wyciągnie tę kartę. No ale to wiesz, już dużo okazji miała, to już sporo czasu minęło od tamtego momentu. Tutaj wiesz, Mini Mike też nie jest taki, że znaczy on jakby nic nie mówi też tak wprost, ale no wiesz, że nie będę gadał o tej i, i na mnie dokańcza czy coś. I ona już jakby się uparła, to już by mogła to potraktować jako prowokację i się odpalić, a jednak tego nie robi. Więc to też tak ciekawe jest dosyć. Pytanie, co on ma na nią? Eee, no tak, no to prawda, bo to działa w obie strony. Nie ma po co wyciągać tej karty, chyba że jej salon nie będzie przynosił kasy, to będzie chciała zarobić w necie. No nie wiem, słuchaj, to chyba jest trochę też tak, że, że poniekąd ten salon też może działać niekoniecznie ze względu na czysto usługi, jakie tam są świadczone, tylko też bardziej na promocję w internecie. A wiadomo, że taka dramka, szczególnie w kontekście, w którym postawiła Mini Majka w złym świetle, no mogłaby jej oddać i tak samo mogłaby wtedy jeszcze, nie wiem, więcej kasy sobie zarabiać poza salonem, po prostu działając w internecie. No zobacz, że na przykład poszła walczyć na fejmie. No to to chyba już trochę świadczy, że jakby ten salon jej przynosił taką kasę, która jej daje absolutne spełnienie, no to by nie przychodziła do fejmu, tylko miała wy... A jednak weszła w ten świat aferek, dram, spodziewała się, że gdzieś będą też takie pytania, więc no trochę sama weszła do tego świata.
Bo był, ta, był taki moment, gdzie ta ekipa się podzieliła i ty na przykład, Marta, przestałaś nagrywać, wszyscy gdzieś tam poszli w bok, a ty zostałaś.
Mhm.
No, bo ja bardziej...
Czemu?
No bo ja ogólnie ba- tak z dziewczyn
Ja pamiętam, jak był ten moment taki, że oni się tak podzielili i to też było ciekawe, że Mini Mike w tym, był w tym obozie buntowników, a Paulina w tym samym czasie chyba wrzuciła nawet jakiś film z Wersow, w sensie, że gdzieś tam sobie wyjechały. I ludzie tak mówili, kurwa, to jak oni mogą w tym związku funkcjonować, jeżeli Mini Mike gdzieś tam jest, no wiecie, no ma bifa z tą całą ekipą, tą pozostałą częścią tam Freeze, Wersow i tak dalej, Łuki, a jednocześnie jego dziewczyna z nimi se filmy nagrywa. I takie było wtedy, hmm, to ciekawie tam musi być.
A nie uważasz, że to było takie trochę nielojalne w momencie, kiedy byłaś z Mike'iem i nie brałaś pod uwagę odejście, wiesz, w sensie wiesz, ja nie mówię, że tutaj musiałaś
O, o, o. Ona nie była jego dziewczyną, nawet ona robiła sniting na największą skalę w Polsce. A co to jest sniting? Co to jest? Nie wiem, zawsze na wszystko jest jakieś angielskie słówko. Sniting, czyli... <laughs> Co? Sniting, czyli randkowanie dla darmowego jedzenia. Co? Czekaj, aż to zobaczę. <laughs> A to coraz więcej, a to ja ostatnio słyszałem o takich rzeczach. Sniting to nowy, zyskujący na popularności trend randkowy. Na czym polega? Aż trudno uwierzyć, że to prawda. Sniting polega bowiem na umawianiu się na randki z kimś przypadkowym, nieatrakcyjnym, tylko po to, by zjeść darmowy posiłek. <laughs> Ten sposób na randkowanie wykorzystują i kobiety, i mężczyźni. Jakie to przekminione jest. Rewo, idziemy na randkę? No, ale ty płacisz. Od razu, bo tu już przeczytałem. Co zrobić, aby nie paść ofiarą snitingu? Przede wszystkim już na początku ustalić zasady dotyczące randki, doty- także dotyczące tego, jak spędzamy czas i ewentualnie kto płaci. To ciekawe, ile jest procent mężczyzn w tym, a ile kobiet? No, mam pewne podejrzenia, biorąc pod uwagę pewne schematy i, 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 i mimo wszystko nadal obowiązujące standardy. Ale to p***ane. W sensie, nie wiem, dziwne to jest. A co to jest? Jest jeszcze jakiś inny trend, to może się o innych też nauczymy. Curving. Curving. Nie wiem, jak to się czyta. Przepraszam. Jak... Czyli potajemne zwodzenie. <laughs> No nie wiem, no nie wiem, jak to się czyta, no to przeczytaj mnie to. No nie wiem, jak to się czyta, no. Innym trendem randkowym, który zdobywa na popularności jest, no to, to nic innego jak zwodzenie partnera bądź partnerki. W rezultacie druga strona nawet, w rezultacie druga strona nawet nie wie, że, jest, że nie jest w związku. To porzucenie bez informowania, że nie jest się zainteresowanym bliższą relacją. W jakim my świecie żyjemy, no. Kurwa, nie wiem.
A nie uważasz, że to było takie trochę nielojalne w momencie, kiedy byłaś z Mike'iem i nie brałaś pod uwagę odejście, wiesz, w sensie wiesz, ja nie mówię, że tutaj musiałaś pójść za, za mini Mike'iem, skoro byłaś z, nią, z nim w związku. Po prostu to takie było trochę dziwne, że wiesz, my wszyscy mieliśmy tam problemy, a ty byłaś jednak gdzieś tam z nim blisko, a później chodziłaś sobie z nimi na imprezki, nagrywałaś filmiki i no na przykład jakbym ja była w związku Z, no, na przykład załóżmy z Mini Mike'iem, nie? W tamtym momencie, no to nie wyobrażam sobie tak go po prostu olać, nie?
No. Znaczy ja go nigdy nie olałam, tylko to bardziej chodziło pod takim względem, że ja nie chci- ja jakby mm, nie chci- ja nie dzieliłam tego zdania, co Michael na temat odejścia i po prostu wiedziałam, że ja czegoś takiego nie zrobię, bo ja wiedziałam po prostu, na co się pisałam i nie chciałam odchodzić i
<laughs> Wytłumaczenie. Mhm. Ja tak miałem delikatne wrażenie, że ona chce powiedzieć, że nie opłaca mi się odchodzić i wolę się trzymać z tymi silniejszymi, w związku z czym stwierdziłam, że Michaelem. Ja, tak, ja to tak delikatnie odebrałem.
nie zrobię, bo ja Michael na...
Czekajcie, ale jeszcze raz.
Nie chci- ja jakby mm, nie chci- ja nie dzieliłam tego zdania, co Michael na temat odejścia i po prostu wiedziałam, że ja czegoś takiego nie zrobię, bo ja wiedziałam po prostu, na co się pisałam i nie chciałam odchodzić i jakby wiedziałam po prostu, że zostanę.
Aha, czyli
<laughs> A. Skoro podpisała umowę, to się jej trzyma. Nie no, ale to... W sensie wiecie, no nie, no, no dla mnie to jest dziwne mimo wszystko. Jasne, każdy może swoje decyzje podejmować, ale no to też inaczej, to też pokazuje ten moment, kiedy macie sprawy biznesowe w relacji, nie? I tak samo, nagle ona sobie kmini, Paulina se kmini, no bardziej mi się biznesowo opłaca zostać z Wersow i Frizem, no bo wiadomo, kontencik, bo mają duże wpływy, bo mogą coś podpromować, bo tego, albo po prostu bo ich lubi, bo to też tak może być. No a z drugiej strony jesteś swoim partnerem, który no z tymi ludźmi niemalże idzie do sądu, no i tak nagle kurwa, to trochę był taki wybór pomiędzy relacją a biznesem, nie? I, i, i że do takiego wyboru tam doszło, takie mam wrażenie. I no i ona wybrała, to też historia później pokazała, no biznes, nie? Po prostu. To było poświęcenie, na które była gotowa? No może, no. Może.
czekaj, decyzję i ty tak, w sensie wiesz, z naszej
Nie wiem, ch- Marcie
Ale
perspektywy
chyba chodzi o to, że wiesz, Michael cię wkręcił w to wszystko, nie?
tak, ale on mi nawet nigdy nie powiedział, żebym ja poszła za nim.
tak, tak. Nie, oczywiście, że tak. Po prostu jakby z boku,
No tak, jak nie powiedział, to, to wcale o tym nie myślał. No tak, trzeba powiedzieć.
na przykład z mojej perspektywy, to wygląda tak jakby, jakbyś ty miała w że on gdzieś tam ma spinę z kimś, odchodzi, jakby, no wiesz, było ciężko. Pewnie sama widziałaś, że było po prostu ciężko.
Mhm. Znaczy mnie w ogóle tak naprawdę, ja, nie, ja w tym w ogóle nie, nie uczestniczyłam. Ja tylko widziałam, jak Michael wychodził na spotkania czy coś takiego, widziałam, jak pisał z wami, ale ja, nigdy, ja nawet tak, na- ja tak naprawdę nie wiem, o co chodzi do tej pory. Ja się nigdy w to nie mieszałam, tym bardziej jak mogłam pójść za Michaelem, jak ja nawet nie wiedziałam, o co chodzi.
No
<sighs> Dole. Nie wiem, dobra, bo to, to już całościowo trochę z tą relacją pokazuje.
Afera była ogromna z tym, nie? Mnóstwo pytań, tutaj rozpad ekipy, kolejne kanały o tym nagrywały, ludzie drążyli, jakieś teorie się kręciły i tak dalej. Ta była z osobą bezpośrednio w to zaangażowaną, w związku. I ona nawet do tej pory nie wie, o co chodziło. Kurwa, ale to już, ja nawet nie mówię, że to świadczy tylko o niej, bo żeby nie było, tylko ogólnie ich relacji. No kurwa, jak, jak no, co? Normalna sprawa nie wiedzieć, co się dzieje w życiu chłopaka? Ta, klasik.
Trochę dziwne mi się to wydaje.
No ja naprawdę do tej pory mi Michael nic nie mówi. Znaczy jak byliśmy razem, to on mi nic nie mówił. Ja, ja, ja jakby w ogóle nie uczestniczyłam w tym i nie chciałam w tym uczestniczyć i dlatego po prostu zostało tak, jak zostało. Ja nic nie zmieniłam w- po prostu od tego momentu, jak przyszłam.
No dobra, Marta, a ty...
Może nie, nie postrzegał cię na tyle godną zaufania, żeby ci powiedzieć w takim...
<laughs> Ej, ale to jest dobra odbitka w sumie. Ej, w sumie tak. Bo jeżeli on nagle widzi, że on odchodzi, a ona się trzyma, no i leci na odcinek z Wersow na przykład, no to faktycznie kurwa może być tak, że się zastanawiasz. Dobre to, dobra odbitka, tak szczerze.
No dobra, Marta, a ty...
Może nie, nie postrzegał cię na tyle godną zaufania, żeby ci powiedzieć w takim razie, no.
No może tak.
Marta, no ale
<laughs> No może tak.
z mikserem nie było podobnego case'u u ciebie?
Nie.
Nie było tak?
Nie.
Że mikser odbił i ten?
No wiesz, to była zupełnie inna sytuacja, bo mm, Mikser się nie dogadywał tam z chłopakami i z całą ekipą już y,
O, a tutaj proszę w drugą stronę, zobaczmy.
od bardzo długiego czasu. E, Nie chcę tam gadać o, o nim, przytaczać jakby dlaczego, co i jak. My się też rozstaliśmy, ja zostałam w ekipie, ale on sam po prostu z dnia na dzień odszedł. My nawet o tym nie, wiedzie- nie wiedzieliśmy. On się sam
Czyli co, Murcix jako dziewczyna też nie wiedziała, że Mikser odchodzi z ekipy?
odsunął z tego
Kurwa, o czym oni gadają? Oni chyba tylko nagrywali całe dnie, jemy pomarańczowe rzeczy i chuj, ze sobą nie gadali ci ludzie. Ja nie mam pojęcia, jak to się kręciło. Kurwa, tylko koło fortuny i jakieś z***ane odcinki i tyle. A jak się to... Ja nawet nie wiedziałem, że Mikser odchodzi. A, no spoko. <laughs> Super. Dowiedziałem się z filmu na YouTube, no.
wszystkiego. Ja już nie byłam z nim razem w momencie, kiedy on odchodził.
A, okej.
E, No, my już nie byliśmy kilka miesięcy razem, mm, jakby osobno.
Okej, okej.
O czym ci ludzie tam gadali?
Kum- No dobra.
Macie całą ekipę i ci ludzie nawet nie wiedzą nic o sobie.
Już trochę...
Jakby ludzie, nie wiem, mnie y, uważają za, jaką, za jakiegoś tempaka, a ja normalnie y, nie dość, że teraz jakby przygotowuję się do walki, chodzę na studia dzienne, studiuję, jestem na trzecim roku, prowadzę firmę, jakby, no niech ludzie sobie uważają, co chcą, ale ja mam o, sw- o sobie jakby dobre zdanie.
No dobra, to czy ja ci mogę teraz tutaj zaproponować udział w influenceriadzie?
Wiecie, ja tu miałem takie w sumie dwa przemyślenia, no bo jedno jest takie, że dobra, no ma jakieś te swoje rzeczy, zajmuje się tym, oczywiście argument studia, więc muszę być mądry, to klasik, ale dobra, nawet abstrahując od tego, no po prostu ma jakieś tam aktywności, biznes ten, spoko. Tylko że, wiecie, są dwie opcje. Albo to po prostu wszystko jest taka troszkę, jakby to powiedzieć, taka... Mm, wydmuszka, że tak powiem, i, i, i ona wcale tego tak super nie ogarnia, ale po prostu robi dużo rzeczy w życiu, ale to nie znaczy, że wszystko musi robić, nie wiem, i ogarniać dokładnie, co się tam dzieje i być super ogarnięta. Albo jest też druga opcja, że ona po prostu nie umie tego sprzedać i wiecie, to tak jak y, oglądaliśmy w tym kanale Zero, jak przyszedł ten dziennikarz i wszyscy tu pisaliście, że o, to za dziennikarz i tak dalej, ale chłop totalnie nie potrafił się tam sprzedać, wyjść na gościa właśnie, który jest zajebiście ogarnięty ten, był cały zestresowany, ledwo mówił i widać było, że no ciężko i to wcale nie odejmuje mu talentu, ale kurde, no ciężko było z tym, żeby to przekazać ludziom, żeby ludzie to tak odebrali i dostrzegli w nim ten potencjał. No i teraz nie wiem, może z nią też tak jest, że ona po prostu jakby tak z nią pogadać poza kamerami czy coś, kiedy ona się nie stresuje, no to gada normalnie, nie chichra się co chwila i, i da się, wiecie, normalną jakąś konwersację. No bo tu przed kamerami to jest ciężko, no ona chyba sama se zdaje świadomość, znaczy sama ma, ma świadomość, że no przed kamerami no wychodzi na taką głupiutką i ona chyba nawet nie udaje, tylko, że to nie jest jakiś sprytny plan, tylko no ona tak wypada po prostu. No to tym bardziej ta kwestia wydania książki o, o poradach, jak w internecie działać, no też jest tym bardziej abstrakcyjna. Jak ona na Fryczu studiuje, to X D. Nie wiem, no już tam nie, nie wchodził w rozkminę, czy tam wiesz, a tu się studiuje, a tu się płaci, a tu coś tam, już jakby w to, no mówię tak ogólnie, że ona chyba jest takim przypadkiem osoby, która, która po prostu no stresuje się i nie umie sprzedać tego, co by chciała w internecie, no. Takie mam wrażenie.
Ja ogólnie powiem, że na przykład najwyższą swoją średnią to miałam pięć osiemdziesiąt trzy.
O wow, gratuluję. No, ale to też odnośnie, odnośnie Pauliny, no to to jest też ta kwestia tego, że to nie jest osoba, która wybiła się w internecie swoją, wiecie, jakąś charyzmą, swoim pomysłem na siebie i tak dalej, tylko umówmy się, no wybiła się, zresztą sama to przyznała, wybiła się dzięki Mini Mike'owi, który ją wkręcił do ekipy. Więc nawet do końca nie jestem zdziwiony, że, znaczy no nie jestem w ogóle zdziwiony, że ona nie potrafi się w tym odnaleźć i no jest tak odbierana, a nie inaczej, no. No, no tak to jest, no. Czasem się trafi, że kogoś się tam, wiecie, wypromuje, tak jak te były całe teamy X i tak dalej, i to siądzie, potem trwa latami i, i rzeczywiście oddaje i są jakieś postaci w internecie, a no czasami, czasami po prostu nie.
Nowciaks, Marcysia, Poczciwy Krzychu, Patec, ty. No i czy to oznacza zwiastun jakiegoś projektu, czy to było, nie wiem, spotkanie jakieś, <laughs> że tak powiem, noworoczne?
Zrobić reunion tak zwany.
Mhm.
E, czy to będzie jakiś nowy projekt? Nagrywaliśmy odcinek do Trąby, Trąba teraz wraca na, na YouTubka. Czy będzie z tego coś więcej, typu nowa ekipa, to się pewnie okaże.
O, czyli nie wykluczyła, proszę bardzo. Znaczy nowa ekipa, taka nowa stara bym powiedział.
Nie.
Tylko pytanie, czy oni, wiecie, czy oni jeszcze będą mieli ten swój młodzieńczy polot, nie? Czy będzie to, że im się tak chce jak wtedy, to, to, to krzyczenie, kręcenie kołem fortuny, wiecie, zabawa, energia. Pytanie, czy, czy tego nie zabraknie.
No ale spytam się, kiedy będziecie mogli o tym cokolwiek gadać?
O, o tym, to znaczy o czym?
No, o rozpadzie.
O rozpadzie?
No.
O co tam poszło i tak dalej.
No, no nie wiem, czy, czy będziemy o tym chcieli rozmawiać. To są jednak gdzieś tam prywatne sprawy. Wbrew pozorom, tak jak dużo osób myśli, że się pokłóciliśmy o pieniądze, to tak wcale to nie jest do końca, nie? I,
Nie, no tam był wątek, że tak, chodzi też o pieniądze, ale właśnie nie tylko, ale że o kasę też.
i jednak my nigdy nie wyciągaliśmy żadnych brudów na światło dzienne i nie sądzę, żeby się to po prostu zmieniło, nie?
Okej.
Tak
No, Murcix też mówiła, że nigdy nie zawalczy w oktagonie, bo jej się nie opłaca, no.
Nic no dziewczyny, mega są dymy. Zapraszam.
<laughs> O Jezu, no. <laughs> Ojej, no mega dymy. Kupujcie pay-per-view, tak, tak. <laughs> Ulfik ledwo wysiedział. Nie, no przecież wiadomo, o co tu chodzi. No chcieli zrobić zestawienie po prostu wewnątrzekipowe, tak. Logiczna sprawa. Od dawna pewnie Fame jakoś tam kręcił, żeby to siadło. Się okazało, że z Murcix się zgrało. Kozłowska też się zgodziła. No i takie, można powiedzieć, pod kątem potencjału tego, co by można było zestawić w ekipie z jakiejś tam topki osób o największych zasięgach, to takie powiedzmy trochę bieda zestawienie, ale jednak mimo wszystko wewnątrzekipowe, więc plan zrealizowany, jakby nie patrzeć. Ale też ciekawe, jak ta walka siądzie. Nie wiem, tak nawet nie, nie, nie mam przeczucia, kto tu może bardziej ten coś pokazać w oktagonie. Jakoś tak nie wiem. Może właśnie podobny poziom.